Dzisiaj będziemy robić makaron z tuńczykiem i cukinią. Potrzebujemy do tego czterysta gram makaronu, dwie małe cukinie pokrojone w kostkę, jedna duża cebula, czerwona w tym przypadku, pokrojona w małą kosteczkę, dwie puszki tuńczyka w zalewie, już jest odsączony, pieprz, sól i olej do smażenia. Do rondelka wlewamy olej do smażenia, następnie wrzucamy cebulę. Smażymy, aż się zeszkli. W międzyczasie można ugotować wodę na makaron. Gdy cebulka jest gotowa, dodajemy cukinię, sól, pieprz i smażymy, aż zmięknie. W międzyczasie do solonej wody dodajemy makaron i gotujemy. Gdy cukinia już zmiękła, dodajemy tuńczyka. Następnie smażymy jeszcze około dwóch minut. Po dwóch minutach nasz tuńczyk jest już gotowy. Można go wyłączyć. Dobrze jest dodać do niego jeszcze łyżkę masła. Niech się rozpuści, a w tym czasie zajmiemy się makaronem. Makaron już też jest gotowy. Makaron jest już odlany. Teraz wystarczy przełożyć do, do niego naszego tuńczyka. Wszystko dobrze wymieszać.
I gotowe. A tak wygląda gotowy makaron z tuńczykiem i cukinią. Życzymy smacznego.